Hejka, witajcie w majowym vlogu. Będzie on troszkę nie po kolei, jeśli chodzi o te przebitki tutaj, bo mamy dzisiaj dziewiątego maja, czyli moje urodziny. Natomiast nagrałam wstęp do majowego vloga, nagrywając haula, ale potem wyszło mi, że haul trwa z dwadzieścia minut i e, stwierdziłam, że nie dam niestety i haula, i jakiegoś vloga w jednym filmiku, bo będzie on trwał za zbyt długo. Także nagrywam teraz powitanie w majowym vlogu, dziewiątego maja. I tam będą przebitki później z wcześniejszych dni maja, także będzie troszkę niechronologicznie. Natomiast przychodzę Wam pokazać, co dostałam od rodziców na urodzinki, bo byłam z, z, u nich wczoraj i przywieźli dla mnie kilka rzeczy z Litwy, gdyż na majówkę byli na Litwie. I dostałam od nich yy, tak, taką torbę z kotami, bo jak będziecie wiedzieć w tym vlogu, i bo nagrałam to wcześniej, ale no, żeby było tylko wstępu nie było, no to teraz Wam powiem, że zbieram takie torby różne właśnie płócienne, chociaż ta jest troszkę z innego materiału, takiego grubszego troszkę, z różnych miejsc i zazwyczaj po prostu takie, żeby było wiadomo skąd są, czyli na przykład z napisem Litwa, ale moi rodzice nie mogli takiej znaleźć, więc mam z kotami. Jej. Też dostałam różne kosmetyki, dlatego że jak byłam kiedyś z rodzicami na Litwie, to odkryliśmy z mamą, że są takie fajne odżywki do włosów, takie maski, które na noc można sobie położyć na włosy, pójść spać i rano zmyć. I bardzo polecam tą firmę dokładnie i tę tą wersję tych odżywek, dlatego że na mnie działają, używam ich już Od jakichś trzech lat bodajże, czterech może nawet. No, chyba trzy, trzy lata, coś takiego. I działa i bardzo polecam. Ale nie widziałam tego w Polsce, także mama mi przywiozła trzy, a jeszcze mam z zapasu trochę odżywek, bo no, najbardziej je lubię. Z tej samej firmy kupiłam jeszcze taką odżywkę, czy coś takiego. Olejek taki do włosów z nasionami konopi i ubóz. I y, też mówi, że podobno fajny, bo już używała. To jest jakaś inna firma. Ja powiedziałam, że to z tej samej firmy. W sumie nie wiem, z jakiej to firmy. Cosmoway? Nie wiem, ale taki o olejek, więc też sobie wypróbuję. A z tej firmy, co ta odżywka, to mam szampon. Taki chyba z jakimś aloesem jakimś może. W sumie nie wiem, bo to wszystko jest po, po litewsku. Z, tak, z aloesem, bo jest, jest, jest skład po angielsku. Z aloesem i tutaj też taki jakby aloes, właśnie nie byłam pewna, czy to aloes, czy to jakieś algi. Więc taki szampon. Yy, nie wiem, jak będzie na moje włosy działał, dlatego że na moje włosy większość szamponów nie działa poprawnie, więc kupuję je raczej jeden i ten sam taki koreański szampon, natomiast tutaj mam z Litwy, więc to dostałam z ich wyjazdu, natomiast jeszcze z prezentów dostałam jedzenie. <laughs> Mam płatki śniadaniowe bezglutenowe, dlatego że rzadko są dostępne w sklepach, akurat dokładnie te, więc mój tata stwierdził, że mi kupi, jak były przy okazji. I z jedzeniowego mam też prażynki krewetkowe, także jak to wyciągnęłam, jak byłam u rodziców, to mój pies się bardzo tym zainteresował, gdyż chciałby sobie pochrupać. I jeden z prezentów, jaki dostałam, to zaraz Wam pokażę. Dostałam takie wielkie pudło. I ja nie mam, nie miałam pojęcia w ogóle, co to jest, o co w tym chodzi, bo mój tata powiedział, że właśnie ma dla mnie taki jakiś pomysł na prezent i on mi nie powie, co to jest i że to jest coś dużego. I żebym przyjechała samochodem albo on mi to przywiezie do domu. No i tak się zastanawiam, co dużego mój tata mógł wymyślić. I pomyślałam sobie, no nie wiem, może coś do kuchni, może jakiś sprzęt kuchenny, bo e, czasami lubię używać takiego rice cookera do robienia ryżu na sushi i najlepiej się tam nim gotuje, a takiego nie mam, tylko moi rodzice mają, więc czasami od nich pożyczam. Pomyślałam, że może to. No ale jak przyszłam i pokazał mi to pudełko, takie wielkie i ciężkie dość, to pomyślałam, no nie, no to jakaś półka jest na książki, może coś z Ikei, ale to w ogóle nie było to. <laughs> I pokażę Wam, co dostałam od moich rodziców na urodziny. Nie wiem, jak Wam to pokażę w ogóle, ale patrzcie.
To jest Lambo z Lego do złożenia. Czy wy to widzicie? Jakie to jest wielkie i jakie to jest ciężkie i to jest Lambo? A. Tak, jakbyście nie wiedzieli, bo pewnie <laughs> nigdy nie wspominałam na tym kanale o tym. Uwielbiam samochody, uwielbiam samochody y, sportowe i marzył mi się zawsze Lambo. Y, to raczej jest nie do spełnienia, znaczy może kiedyś, jak będę zarabiać miliony, ale nie wiem, czy będę chciała mieć akurat rzeczywiście Lambo, bo on nie jest praktyczny w ogóle w mieście. Natomiast kiedyś mam nadzieję, że nim przejadę i mam tutaj mniejszą <laughs> wersję do złożenia z Lego. Także to dostałam od moich rodziców na urodziny. Także tak. Z update'ów życiowych dzisiaj pójdę sobie na jakiś ramen, prawdopodobnie po pracy, żeby uczcić moją urodzinki. Także nagram Wam ramen pewnie i widzimy się w kolejnych update'ach.
Hejka, witajcie na update'cie czytelniczym. Też udało mi się skończyć jedną książkę i zacząć kolejną. Ale najpierw opowiem Wam o tym, że byłam ostatnio w Toruniu, jak mogliście widzieć na przebitkach. Pojechałam sobie z przyjaciółką w majówkę na jeden dzień. Także pochodziłyśmy trochę po mieście, zjadłyśmy fajne ciastko, wypiłyśmy kawkę, zjadłyśmy ramen, chociaż nie polecam. Wzięłyśmy sobie pistacjowy w miejscu, coś nazywa Baza Ramen i kraftowe piwo, jakoś tak. Pokażę Wam, co kupiłam, bo w Toruniu oczywiście kupiłam pierniki, ale już je zjadłam, więc nie mam jak Wam pokazać. Natomiast taki mały magnes, uuu, będę jak youtuber, sobie wzięłam. Nie wiem, czy to się w ogóle coś fokusuje. Chyba moja kamera tak nie potrafi, więc musicie widzieć to tak. Taki mały magnes. I torbę, bo ja w ogóle zbieram, ostatnio zaczęłam, znaczy już od jakiegoś czasu w sumie, zbierać torby płócienne z różnych miejsc. I mam taką z piernikiem toruńskim, przepisem, jak zrobić piernik. Także no. Powiem Wam jeszcze, że było bardzo dużo osób, ale mogłyśmy się tego spodziewać, bo była majówka. I powiem Wam najpierw o książce, którą skończyłam przez majówkę i pokazałam Wam, że czytam, czyli Fourth Wing Rebeki Yarros. W ogóle muszę Wam pokazać, nie wiem, czy to będzie widać w tym świetle, ale ten złoty kolor się strasznie ściera. O, może widać. Tu jest jaśniejszy i to nie jest od światła. Tak, od trzymania książki po prostu zszedł ten złoty kolor i nie jest już taki brązowawy złoty, tylko taki jasny. Także to wydanie niestety się ściera od użytku. I powiem Wam, że bardzo mi się ta książka podobała. Nie będę Wam znowu opowiadać, o czym ona była, no bo na poprzednim vlogu już Wam opowiadałam. Także tylko Wam powiem, że nie spodziewałam się, że aż tak się wciągnę i tak polubię bohaterów. Oczywiście mam tu też takich, których nie lubię. Natomiast głównych bardzo polubiłam i całą tą historię. Hmm, czytałam już podobną książkę, znaczy nie z historią, że są smoki, ale jakby vibe był podobny i mm, relacje głównych bohaterów również w Krwi i Popiele. Jest taka książka Jennifer Armentrout, Armentrout, jakoś tak to nazwisko ma autorka. I tam też mi się bardzo podobało, natomiast tamtą książkę na pewno e, bym powiedziała, że to jest taki zdecydowanie guilty read, ta Krew i popiół. Gdyż y, tam było dużo, dużo, mi, dużo nieścisłości, dużo takich, mm, no nie wiem, nie, nie, nie było to aż tak dobra książka, natomiast oceniłam ją na pięć, pięć gwiazdek, dlatego że się super przy niej bawiłam, przy Krwi i Popiele. Natomiast ta jest dużo lepsza. Ta jest jak lepsza wersja po prostu Krwi i Popiołu. Tutaj mm, relacja głównych bohaterów jest mniej toksyczna niż w Krwi i Popiele. Jest Enemies to Lovers, mamy smoki i moce różne, które bohaterowie mogą zdobywać od tych smoków. Także mi się bardzo to podobało wszystko, jak to było opisane, sceny walk są super. Jest bardzo taka emocjonalna ta książka i tego mi zawsze brakuje. Właśnie to jest dla mnie ważne w książkach. Żeby mnie zaangażowały emocjonalnie i żeby były mm, ciekawe, żeby miały dużo dobrych scen walki może. Tak. Więc to mi się tu nie podobało. Bo to też jest coś, ja w ogóle dałam jej, nie wiem, już powiedziałam, że dałam jej pięć gwiazdek. Tak jak właśnie Krwi i Popiole, ale to jest zdecydowanie lepsze. I to, co mi się nie podobało, to teksty łóżkowe, które bohaterowie tam do siebie mówią. To to mi się nie podobało. I są tu właśnie takie sceny łóżkowe, także to nie jest książka dla dzieci. Więc na to trzeba uważać. No jeżeli ktoś jest bardzo wrażliwy na takie rzeczy w książkach, sceny erotyczne, no to wiadomo, niech tego nie czyta. Natomiast nie są, znaczy też nie czytałam aż tak dużo takich książek, a tutaj mi nie, aż tak mnie nie uderzały cringe'owością te sceny, były całkiem okej napisane, no poza tymi tekstami. Te teksty mogli sobie, mogła sobie autorka darować w ogóle, że do siebie tak gadali. Mogło tego nie być, <laughs> jak dla mnie. Ale ogólnie książka mi się podobała. Właśnie drugiego maja, jak jechałam do Torunia, to zaczęłam kolejną książkę taką z serii tych cienkich książek, które sobie zabieram zawsze do metra. To teraz właśnie zaczęłam w metrze, potem jeszcze czytałam w pociągu, jak wracałam z Torunia. Czyli Kamogawa, Tropiciele Smaków. Autora Hisashiego Kashiwai. I tak, co mam powiedzieć o tej książce? Jest bardzo fajnie wydana, <laughs> może od tego zacznijmy, bo to są takie pozytywy. Więc yy, super fajna w dotyku, tak jak yy, Zanim wystygnie kawa i Fotograf wspomnień. To jest to samo wydawnictwo, czyli grupa wydawnictwa Relacja. Oni bardzo fajnie wydają te książki. W ogóle, no tak, odpadł mi paznokieć, jakby ktoś się zastanawiał, czemu to jest takie puste. Ale wracając, no to tak, wydanie jest świetne, fajnie się to tak czyta i się tak otwiera wygodnie. Natomiast to jest książka taka, z którą już mam wrażenie, że czytałam. Jest bardzo podobna historią do Zanim, Zanim wystygnie kawa, do mm, jeszcze jakiejś książki, którą ostatnio czytałam. A do tych listów, co Wam opowiadałam ostatnio, do tego mm, sklepu papierniczego, kameliowego sklepu papierniczego, papierniczego, gdyż opowiada o tym, że mm, jest taka mała restauracja, którą bardzo ciężko znaleźć, nie ma na niej szyldu z zewnątrz, nie widać, że to jest w ogóle restauracja. Właściciele dali tylko jakieś jedno małe ogłoszenie w gazecie, nawet nie podając nazwy tej restauracji i ludzie jakimś sposobem odnajdują ich. I tak, i w tym sklep, w tym, w tej restauracji jest y, detektyw, która y, pomaga ludziom znaleźć ich zapomniane smaki. I chodzi o to, że na przykład ktoś jadł jakąś potrawę w dzieciństwie, obecnie ma, nie wiem, pięćdziesiąt parę lat i chciałby znów doświadczyć tego smaku. I ona i jej tata, który prowadzi tę restaurację, ona się nazywa chyba Koichi, prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, to na okładce nie ma. Ta Koichi i jej tata próbują ten smak odwzorować na podstawie wspomnień. A chodzi o to, że to nie jest żadna jakaś magiczna książka, tylko po prostu osoba, która pragnie znowu zjeść jakąś potrawę, opisuje to, co pamięta z tamtego okresu i zazwyczaj są to jakieś totalnie randomowe rzeczy, niekoniecznie związane z samą zupą. I yy, ojciec i córka próbują właśnie ten smak odwzorować, no i jak do tej pory im się udaje. Przeczytałam już sto stron z stu osiemdziesięciu i widzę, że ta książka jest podzielona na opowiadania, czyli tak jak zazwyczaj właśnie. Yy, mamy tutaj mm, sześć opowiadań, więc ja przeczytałam już trzy, ale i powiem Wam tak, to jest na tej samej zasadzie co tamte książki, dlatego że Tutaj mamy pokazane po prostu historię tych bohaterów, którzy przychodzą do tej restauracji i ich jakieś wspomnienia, jakieś doświadczenia z przeszłości i jak sobie z tym radzą. I to jest tak samo jak w kameliowym sklepie papierniczym, że tam właśnie przychodzili klienci do tego sklepu i ta główna bohaterka pisała listy i też od razu poznawaliśmy historię tych klientów. Tak samo jest Zanim wystygnie kawa, tam też przychodzili klienci do kawiarni, cofali się w czasie i żeby spotkać jakieś osoby, którymi chcieli porozmawiać i tam też przez tą historię dowiadywaliśmy się o nich trochę. I to jest tak samo i chyba przez to, że czytam już któryś raz taką książkę, to już mam dość, tak szczerze powiedziawszy. I jakby ja widzę, dlaczego takie są te książki, dlaczego takie powstają, dlatego, że to jest ciekawy sposób w ogóle na pokazanie wielu różnych historii, różnych osób. Natomiast yy, ja się nie wczuwam w coś takiego. Ja tak Wam mówiłam w przypadku kameliowego sklepu papierniczego, że ja wolę, jak jest o głównym bohaterze, który jest w danej książce i jego całą historię przez, nie wiem, pięćset stron poznajemy, niż przez na przykład czterdzieści stron albo trzydzieści stron jakiegoś randomowego bohatera, który się tylko pojawia na ten jeden rozdział. I tak jest niestety tutaj też, więc nie będzie to moja ulubiona książka i myślę, że niestety szybko o niej zapomnę. Dlatego, że już zapomniałam, że czytałam trzy opowiadania z sześciu, a nie dwa, bo wydawało mi się, że czytałam dwa, a teraz jak spojrzałam, no to wiem już, że trzy. Już o nich zapominam, a czytałam to tylko parę dni temu, gdyż jest szóstego maja, ja to czytałam drugiego. I już praktycznie zapomniałam, co przeczytałam. Więc zdecydowanie, jeżeli ktoś nie czytał ani Zanim wystygnie kawa, ani tego kameliowego sklepu, to może mu się to spodoba i właśnie to, jeżeli sięgnie po to jako pierwsze, to może to mu się najbardziej spodoba. Natomiast ja sięgnęłam jako pierwszy, to przeczytałam Zanim wystygnie kawa i w ogóle czytałam też wcześniej inne japońskie opowiadania, ale czy japońskie powieści, ale te takie podobne do tego, no to właśnie Zanim wystygnie kawa i tam to mi się bardziej podobało, bardziej było takie emocjonalne, to to jest okej, po prostu, jest okej, ale ja o tym szybko zapomnę. Naprawdę doceniam okładkę, jest śliczna i to wydanie jest super. Tutaj z tyłu ma sushi z krewetką, chyba z krewetką, tak, prawdopodobnie. Eee, ale no nie. Znaczy na pewno nie czytajcie tego, jak będziecie głodni, bo opisy tych potraw są super. To to jest na plus, duży bardzo. Natomiast jest to taka zwyczajna Książka, no spoko do poczytania w tym metrze, no bo jest cienka, nie zajmuje mało miejsca, jest lek-, lekka, no w miarę lekka. Także na pewno to przeczytam, no bo przeczytałam już te sto stron, natomiast nie z jakimś zachwytem. Przychodzę do Was z zakończeniem tego vloga i chciałam Wam opowiedzieć troszkę jeszcze o tej książce, czyli Kamogawa, Tropiciele Smaków. Też udało mi się ją skończyć. No była dość krótka, no i szybko się ją czytało w miarę. Także czytałam w większości w metrze i w sumie chyba ją skończyłam też jakoś tam w komunikacji miejskiej. Ale jest to taki typ książki, który niestety się zapomina, jak się ją przeczyta, gdyż um, za-, przeczytałam ją, nie wiem, tydzień temu tak naprawdę, no bo teraz już nagrywam, mamy szesnastego maja. W sumie nie wiem, czy nawet tydzień temu, bo chyba ostatnio nagrywałam dziewiątego. Nie, no dobra, no to jest tydzień temu. Ale powiem Wam, że nie, nie polecam jej aż tak bardzo. W sensie dałam jej trzy gwiazdki i jakby jest spoko, ale już totalnie praktycznie zapomniałam, co tam się działo. I tak jak Wam tam prawdopodobnie mówiłam, o czym jest, to no dalej mamy po prostu kontynuację tych różnych historii osób, które przychodzą do tej restauracji, do tego detektywa smaków, żeby właśnie wytropić ich danie. I jest to okej zabieg, w sensie pomysł na ten, na tą fabułę. Natomiast zbyt mało się dowiadujemy o tych bohaterach, przez co nie zapadają mi w pamięć całkowicie i nic nie pamiętam już praktycznie z tego. Nie było chyba żadnej takiej historii charakterystycznej, którą bym bardzo zapamiętała, którą bym bardzo zapamiętała. Więc nie. Jak macie już kupować jakieś japońskie książki, to tego typu książką jest Zanim wystygnie kawa, która ma obecnie trzy tomy i chyba będzie miała też czwarty, albo już ma cztery tomy. Nie pamiętam, ale ma kilka tomów i też jest podobna zasada takich historii krótkich osób, które przychodzą do kawiarni i to jest lepsze, tam jakoś dłużej chyba te historie są opowiadane i przez co bardziej można się utożsamić z tymi bohaterami, plus jest dużo o tych właścicielach kawiarni. Tutaj było tylko troszeczkę o tych osobach, które pracowały w tej restauracji, więc się nie wciągnęłam i raczej nie polecam. Na tym może skończymy tego pierwszego vloga majowego i będę już nagrywać dla Was kolejnego, także dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!